Mieliśmy dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku katastrofę smoleńską. Nie wchodzę w to, kto ma rację, czy to były dwie bomby, brzoza pancerna, czy cokolwiek innego. Fakt jest faktem. Zginęli ludzie, przywieziono ich do Polski, mieliśmy pogrzeby. Zaraz po pogrzebach pary prezydenckiej, po pogrzebach wszystkich tych ofiar katastrofy, zryw Polaków, którzy stwierdzili dosyć tej napieprzanki polsko-polskiej, rozgrywają nas inni, a my na tym tracimy. Do samego warszawskiego oddziału PiSu wpłynęło dziewięć tysięcy sześćset deklaracji członkowskich. Zwykłych Polaków, którzy stwierdzili, że wejdą do PiSu, bo to są ludzie, którzy próbują walczyć z tym Tuskiem złym i tak dalej, pomogą. Jak myślisz, ile z tych deklaracji zostało odebranych i wykorzystanych przez ludzi, którzy zarządzają warszawskim oddziałem PiSu?
Mniej niż pięć procent?
Zero, bo tam byli ludzie z nazwiskiem, pieniędzmi, z kontaktami, z jakąś reprezentacją w narodzie, a nie ludzie, którzy mają być w partii wodzowskiej systemu polskiego. Ludzie z hakami z czasów studenckich, ludzie, którzy kogoś bzykali, co nie było nagrane, ludzie, którzy gdzieś zrobili przekręt i tak dalej. Jak nie wejdzie do Polski kilka tysięcy, kilkanaście tysięcy nowych osób do polityki, to Donald Trump nie załatwi nam wolności, Elon Musk nie załatwi nam platformy, na której będziemy mogli się wymieniać informacjami.